Małgorzata Ostrowska moim gościem, witam.
Dzień dobry, witam.
Legenda, ja wiem, że jak mówią człowieku legenda, to <laughs> wydaje się, że nie wiem, N lat mam albo taki dorobek, który, nie wiem, ciąży nade mną gdzieś już tego było tyle. Nie, koniec, tak.
Obarcza, obarcza. Nie, słuchaj, to troszeczkę z dystansem potraktujmy i ten tytuł.
Nie.
No i przyznam szczerze, że jak pisałam tekst do legendy, to chyba nawet takiego tytułu nie rozważałam. To się potem jakoś tak...
Myślę, że jak pisałaś tekst do legendy, to był taki trochę powrót do źródeł, trochę taki tekst może pozytywny, popularny, tak, trochę zabawy w tym wszystkim.
Pozytywny miał być, pozytywny. Tak.
I chyba to jest najlepsze. Zresztą warto obejrzeć klip. Gdzieś tam jesteś na tle, nie wiem, księżyca czy czegoś, pełni, czy wszystko w pełni.
Tak, w piórach i tak dalej. Tak, to jest taka swobodna dość zabawa i miał być pozytywny i chyba taki był.
Mhm. Mhm.
Dopiero to słowo legenda z tego wyciągnął Maciek Durczak i zrobił z tego różne rzeczy. <laughs>
No Maciek miewa pomysły, to fakt. Ale to wiesz, przyjemne jest to, że jest to nawiązanie do lat 80., kiedy muzyka synth-popowa była w modzie, ale też był i rock równolegle. To wszystko można połączyć, przypomnieć sobie. Nawet teraz młodzież często sięga do tamtych nagrań, lat, dźwięków.
Tak, bo to jest na topie, to się mówi, że to jest na topie, to się...
Mhm.
Ale myślę, że młodzież patrzy na to inaczej niż my i chwała im za to zresztą.
Mhm. To fajnie, bo ta koncepcja muzyczna i brzmieniowa to czyj był pomysł? Twój był pomysł?
Nie, to był nasz wspólny pomysł, ponieważ oczywiście zanim zaczęliśmy pracę z Pawłem Krawczykiem, to spotkaliśmy się i po to, żeby jakby ustalić, w którym kierunku chcemy iść.
Mhm.
I to chyba nie trzeba było jakoś, i z Maćkiem Durczakiem zresztą także, w trójeczkę się spotkaliśmy. I tu nie trzeba było dalece szukać ani szczególnych ustaleń robić, bo po prostu to jest muzyka i te lata, to są te lata, do których mamy ogromny sentyment. Ja to nawet twierdzę, opowiadam, także to jest ta muzyka, co w naszym krwiobiegu płynie. Więc to była jakby najprostsza droga porozumienia. Porozmawialiśmy sobie też jeszcze troszkę o tym, że minęło 40 lat od lat 80. Dużo się zdarzyło w muzyce, jest dużo złego i dobrego. I te dobre rzeczy chcielibyśmy tutaj jednak wprząc. No i tak się stało.
Przede wszystkim dużo elektroniki pojawiło się w nagraniach.
Tak.
I jak ty do tego podchodzisz? Bo raczej byłaś rockowa i gitarowa.
Wiesz co? Nie, dobra, no tam są także gitary, ale inaczej, inne spojrzenie na te gitary.
<laughs> Oczywiście.
Jeżeli mówimy o latach 80., to mówimy o dużej porcji klawiszy i tutaj nie mam żadnych wątpliwości. Są takie brzmienia, których nie lubię i one zostały wyeliminowane z tego. Tutaj to już jest, że tak powiem, w trakcie pracy oczywiście to się zdarzyło.
Mhm.
Do niektórych przekonał mnie Paweł. Pełna współpraca, no tak być powinno.
Powiedz mi, pisząc teksty, chciała się zwracać tekstami do kobiet, nie tylko poruszać różne tematy. Czy teksty powstawały jeden po drugim, czy jednak był odstęp czasowy, czyli jakby tematy trochę się zmieniały?
Wiesz co, myśmy tą płytę dość spokojnie robili. To trwało kilka miesięcy
Mhm.
i w zasadzie to w ogóle wyglądało szczególnie dla mnie przynajmniej, tak jeszcze płyty nie robiłam. Czyli w momencie, kiedy zaczęłam wysyłać Pawłowi takie demówki mojego wokalu, Paweł stwierdził, wiesz co, jakoś tak jest, że ten twój wokal lepiej brzmi, jakoś lepiej śpiewasz, jak śpiewasz u siebie, niż jak przyjeżdżasz do mnie. I w związku z tym przywiózł sprzęt do mnie, zamontował mi go, poinstruował lekko, bo ja nie jestem szczególnie rozwinięta w sprawach technicznych, i pojechał. Oczywiście ciągłe konsultacje, kiedy miałam jakieś problemy, były, ale nagrywałam w większości te wokale sama u siebie w studio domowym. Także to trwało trochę. A teksty pisałam w zależności od tego, jaka była potrzeba. I to też znowu jest tak, że raz się pisze teksty do muzyki, a raz muzykę do tekstu. Tutaj jednak było dość tradycyjnie, czyli teksty do muzyki.
No właśnie, Głową w dół to był kolejny singiel po legendzie, która tutaj zwracasz się do kobiet w tym, tak.
Do kobiet, ale mówię o zjawisku, które jest takie dość powszechne. Raczej dotyka kobiet, choć bywa i odwrotnie.
No właśnie, takie rozstanie, jedni mówią, że to już koniec świata, Boże, coś ze mną stanie i tak dalej, i tak dalej. Ciekawie to rozwijasz, ale też no, trzeba widzieć tą przyszłość. Niektóre to po prostu, o nie, bo już ktoś tam odszedł, tego to nie widzimy tej przyszłości.
Wiesz co, ale ja piszę w zasadzie o takim, tam mówię o takiej sytuacji, kiedy właśnie jakby współczulnie mówię, zwracam się do kogoś w sposób siostrzany, ponieważ no, bywają takie sytuacje.
Mhm. Mhm.
Ja tu z kobiecego punktu widzenia powiem, że bywają mężczyźni z kwiatka na kwiatek. Wszystko jest okej. Wszystko jest okej, bo możemy sobie wybrać taki, a nie inny model życia, czasami nawet się zgodzić na to i wszystko jest dobrze, dopóki nie krzywdzimy kogoś z drugiej strony. No jak krzywdzimy, to już jest niefajnie i w zasadzie o takich sytuacjach tam mówię dość współczulnie, bo bywają sytuacje właśnie, kiedy jest to no, totalny upadek.
Tak.
Głową w dół, odwrotnie.
Dokładnie.
Świat się przewraca.
Ciekawy jest klip, a właściwie klip biegnie swoim trybem, ale końcówka jest zaskakująca.
<laughs> No wyjście do świata takiego bardziej realnego, z nocy w dzień, to może myślę, że to jest takie...
Dokładnie. Mhm.
To dość spontanicznie wyszło, wiesz, przy kręceniu klipu, ale myślę, że jako że sama podlegam emocjom, po tej dużej dawce jednak dołujących emocji, wyjście na światło dzienne to jest pewna ulga, czyli jest jednak jakieś wyjście z takiej sytuacji.
Ale muszę ci powiedzieć, że jak przeanalizowałem piosenki, to tekstowo to jest bardzo dużo haseł typu słów, typu sen, noc, mrok.
No coś we mnie takiego jest być może, wiesz co, no pisze się o rzeczach, które bolą.
Coś w tym jest. Mhm. Mhm.
Piszę, no, ja, przynajmniej ja tak piszę, no. Raz napisałam, zobacz, pozytywny tekst do legendy i zaraz se ktoś to zinterpretował inaczej i tytuł zrobił. Żartuję oczywiście, ale no, z reguły, jeśli mamy... Musi być impuls. Impulsem do napisania tekstu jest jednak coś, co uwiera, co boli, coś, co widzę, na co się nie zgadzam.
Jesteśmy tak naprawdę jak wyspa. Tutaj poruszasz temat nadziei, trochę wiary takiej w lepsze jutro, w lepsze jutro.
Konieczności takiej wiary.
Konieczności, tak, dokładnie. I klip jest koncertowy. To światło nadziei jakby dajesz tej dużej grupie ludzi.
Wiesz co, no mam nadzieję, to nigdy tak o tym nie myślałam, ale nawet jeżeli, widzisz, jeżeli gdzieś się udajemy, powiedzmy, kiedyś się to nazywało emigracja wewnętrzna, tak? Nawet jeżeli coś takiego wykonamy, to jednak musi być wiara w to, że jest gdzieś świat dla nas przyjaźniejszy, bardziej przyjazny.
I chyba o tym jest to, że trzeba wierzyć, inaczej się nie da żyć.
Chyba tak.
Trzeba wierzyć w lepsze sny.
<laughs> Znowuż mówimy o snach, ale przejdźmy na schody.
No właśnie.
Schody w górę, schody w dół. Absurdalny, tak? Złudny ruch, podróż, w której tyle już pokonaliśmy, by zostać w miejscu, które nam wyznaczył świat. Świat wyznacza nam to miejsce, tylko czy my wiemy o tym, że naprawdę ten świat to miejsce wyznaczył? Czy my jakby akceptujemy to?
Nie zawsze akceptujemy, dlatego ta nasza wędrówka, wiesz, bardzo często.
O właśnie.
Nie miałeś takiej sytuacji, że pracujesz, idziesz do przodu, wydaje ci się, że pędzisz, gnasz, zrobiłeś już mnóstwo rzeczy i nagle pyk, znajdujesz się w tym samym miejscu.
Miałem.
I to jest ten świat figur niemożliwych, to się nie powinno zdarzać, a jednak jest tak.
Tak, to prawda. To prawda i czasami jesteśmy zaskakiwani.
I tak chyba jest, że gdzieś mamy jakieś, ja nie wierzę w żadne jakieś siły nadprzyrodzone, które nam wyznaczają miejsca w życiu między innymi, ale jest coś takiego, że to można, są nawet różne takie nie do końca do powtórzenia, określenia, przysłowia na ten temat, jak to się oka nie wykolesz i tak dalej, i tak dalej. I nie będziemy przytaczać dalej.
Chciałem się ciebie zapytać, czy jesteś też miłośniczką bluesa.
Jestem. To nie jest tak, że namiętnie słucham bluesa, nie zamykam się w bluesie. Mam świadomość, że jest to taki kierunek, który jest już troszeczkę tym pożerającym własny ogon, ale bardzo cenię bluesa.
No właśnie, bo kroki na schodach, strzeż się strzeż, już drzwi otworzysz, zły sen spełni się w rytmie bluesa.
To myślę, że jest to w rytmie bluesa.
Trochę.
A, to ja ci powiem teraz, jak to miało być.
Mhm.
To jest piosenka, która już jakiś czas temu została skomponowana i miała być szybsza. I co mi Paweł przysyłał podkład do nagrania, taki demo podkład do nagrania wokalu, to ja mu dzwoniłam, mówiłam, Paweł, szybciej, to musi być szybciej. No okej, to przyspieszał, przysyłał, ja mówię, nie, no musi być jeszcze szybciej, to jest, musi być szybciej. Po czym w którymś momencie dzwoni Paweł, mówi, słuchaj, to teraz bomba. To musi być znacznie wolniej.
Czyli wziął nóż i przyciął. <laughs>
On po prostu przeanalizował tekst i zrobił z tego rzeczywiście, bo to jest bardzo dołujący tekst, to jest chyba najmocniejszy tekst na płycie.
Tak.
I po prostu oddał w muzyce treść tekstu, wiesz.
No, piosenka, my ją gramy na koncertach. I nawet miałam taką sytuację, że mój gitarzysta w którymś momencie mówi, słuchaj, to chyba, to musisz coś zrobić, nie możesz tak zapowiadać, bo dziewczyny się zalewają łzami. On mówi, widziałem zalaną łzami dziewczynę. Ja mówię, no wiesz, ale... A oni przychodzą się tu bawić. Ja mówię, no bawić owszem, ale są rzeczy, których nie można pominąć, bo są. Chcemy czy nie chcemy, są. A to jest piosenka po prostu o przemocy. I ja w tej chwili przed piosenką przytaczam zwykłe, suche fakty, statystyki. Co 40 sekund w Polsce kobieta ulega przemocy. Około 20% z tych przypadków to jest przemoc z rąk partnera albo byłego partnera. I blisko 400 kobiet rocznie albo zostaje uśmierconych przez tego swojego oprawcę, albo popełnia samobójstwo. To są fakty. No i możemy się bawić. Ja myślę, że rzeczywiście piosenka nie zbawi świata. Ale jeżeli ktoś poczuje, nawet jeżeli jest to dotknięcie takie bardzo głębokie, jeżeli ktoś poczuje, że jednak ktoś widzi ten problem, to może jednak jest mu trochę lepiej.
Ona jest bardzo realistyczna. Ja to przeczytałem ten tekst, bo pierwszy raz zaintrygował mnie, a potem po prostu chciałem się zagłębić w ten tekst. I tutaj masz rację, że tu są fakty. Ta piosenka jest bardzo realistyczna dla mnie.
Tak, wiesz co, no to jeszcze ten jakby ten finał, że tam, że nie widział nikt, ludzie nie widzą tego, nie chcą tego widzieć. Nie można tego nie widzieć.
Tak. Dokładnie. Dokładnie. Ale żeby nie było smutno do końca, <laughs> na lepszy czas wykorzystano tutaj sampla.
Okej, dobra.
To bardzo długo się głowiłem, jakiego sampla Paweł Krawczyk wykorzystał, ale troszkę zniekształcił oczywiście tego sampla, ale to doszedłem w końcu, że to z Bronski Beat Small Town Boy. I to bardzo ładnie zabrzmiało, naprawdę.
A ja nie wiedziałam tego.
No właśnie, ja mu nie zarzucam, broń Boże, nie zarzucam, bo to naprawdę bardzo ładnie zabrzmiało pod twój wokal.
Wiesz, to czasami jest tak, że jest coś, co siedzi w nas i nawet nie mamy świadomości zapożyczenia.
Mhm. Dokładnie. Dokładnie, ale tutaj to uśmiecham się do niego, bo bardzo to sympatycznie zabrzmiało.
Dobrą robotę zrobił.
Mało tego, dobrą robotę, bo jeszcze przypomniał nam lata 80., ten 84 rok czy 5, bo to nagranie wtedy było hitem, ale to są fragmenciki małe, to jest mały sample, także, ale on nadaje smaczek temu utworowi.
Dobrze, ale musiałeś to odnotować jako <laughs> dziennikarz, brawo.
Jeżeli trwonimy tak, jeżeli tak właśnie cały czas, to już wolny utwór, trwonimy chwilę ulotnych sens, wierzymy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj fragment tekstu sobie wypisałem, bo chciałem się ciebie o ten utwór zapytać. Wierzymy, że powtórzą się jeszcze, a może to jest dane tylko raz, coś to dane jest tylko jeden raz i więcej się już nie powtórzy?
Czasami tracimy szansę, wiesz, no czasami też po prostu nie zastanawiamy się nad tym, żyjemy, przyjmujemy życie takie, jakie nam czas, świat przynosi. W ogóle się nad tym nie zastanawiamy. Bardzo, ja myślę, że to jest taki też trend wśród młodych ludzi. Być może sama to przerabiałam, nie widziałam tego, wiesz. Myślę, że tak, że gdzieś w pewnym sensie też sama to przeszłam, a w tej chwili jestem i w wieku, i w miejscu takim, że jakby ogarniam to i zastanawiam się, że a może coś straciłam, a może był moment, który i ta chwila, która była mi dana tylko raz, a nie umiałam jej wykorzystać.
Analizujesz.
Analizuję, wiesz co, analizuję, może za duże słowo, zauważam to, ale to nie jest tak, że płaczę z tego powodu po nocach. Ja uważam, że w moim zawodzie jest tak, że oprócz oczywiście rzeczy, no, talentu jakichś tam, potrzeba jest mi bardzo dużo szczęścia. Trafienia we właściwy moment, z właściwą propozycją, z właściwymi ludźmi wokoło. To naprawdę czasami trzeba bardzo wielu składowych, żeby z tego wyszło coś fantastycznego. A czasami tego w ogóle nie widzimy i nie doceniamy. Tracimy to.
Ale ja gratuluję, bo masz to szczęście i trzeba powiedzieć, no tak, ale nie będę, masz to szczęście i nie będę powtarzał legenda, bo <laughs> mówiliśmy o tym na początku, jesteś legendą, ale no właśnie, jest taka piosenka, nie dzwoń, nie pisz listów, nie zabieraj mnie do nieba.
Ja myślę, że mam to szczęście w życiu.
Nie potrzeba mi tej miłości.
Jeśli nieba, boję się. To jest ważne.
Tak, <laughs> dokładnie, bo bez niej dużo łatwiej, dużo prościej.
Prościej jest. Wiesz co, miłość jest zobowiązaniem.
Mhm.
I czasami łatwiej jest bez tego. Oczywiście jest to zdecydowanie bardziej uboższe życie, ale to tutaj ten fragmencik pominęłam. <laughs> To jest też troszeczkę jednak Jednak anegdotyczny tekst, ale z jakąś tam dozą prawdy, bo tak to widzę. Natomiast nic na siłę.
To prawda.
Nic na siłę i myślę, że czasami jest łatwiej bez takich zobowiązań gnać do przodu. Troszeczkę mówię o tym, o czym mówiliśmy przy poprzednim tekście. Czasami jest to łatwiejsze, a potem przychodzi refleksja.
No tak.
Ale nic na siłę.
Nic na siłę, ale każdy dzień jest jak sen. Nie zawsze spełnia się.
Tak, nie każdy dzień jak sen i nie zawsze się spełnia.
Stąd u ciebie to nie?
Skąd u mnie jest to nie? Dlatego, że uważam, że na tak trzeba bardzo zapracować. <laughs>
Tak się zastanawiałem, jak ta płyta się zakończy. Był ktoś, a może to tylko wiatr. I potem jest długie A. I no właśnie, <laughs> zaśnij wreszcie.
To po to kołysanka, wiesz? Dość przewrotna.
Ale ja nie powiedziałem tego przewrotnie, żebyśmy w tej chwili zasnęli, <laughs> ale tak się kończy to wszystko.
Tak się kończy. Wiesz co, kolejność też nie była jakby, to nie jest kolejność, w której były pisane piosenki, to potem zostało ułożone w jakąś kolejność.
Mhm.
Fajnie się kończy, bo ten utwór jest i muzycznie zupełnie inny, bardzo połamany i tekstowo też jest według mnie w dobrym miejscu. Jest troszkę przewrotnie, ja jestem człowiekiem przewrotnym chyba i przekornym. Troszeczkę przewrotna jest ta kołysanka, bo to A na uśpienie jest najmocniejszym fragmentem akurat pieśni. Myślę, że nikt by przy tym akurat nie zasypiał. Ale jest to rzeczywiście natłok wspomnień, które czasami dobrze jest z siebie zrzucić, mając świadomość, że to miejsce gdzieś tutaj na te wspomnienia, marzenia zostaje.
Jak to A usłyszałem, zaśnij wreszcie, to rzeczywiście potwierdziły się te słowa, że lubisz sen, noc, mrok. <laughs>
Wiesz co, no jestem non-stop niedospana, więc sen lubię. <laughs> Choć czasami bywa... Nie, tutaj raczej o tym śnie nie do końca fajnym, ale czasami fajnie jest zasnąć, no co.
Tak. Na zakończenie kilka takich technicznych pytań. Kto współpracował z tobą?
Tam masz wszystko wypisane. Paweł Krawczyk, producent. Bardzo dużo tutaj ładnie, pięknych rzeczy zrobił, ale Myślę, że mówisz tutaj <laughs> o okładce i o całej oprawie graficznej.
Dokładnie.
To jest drugi bardzo ważny człowiek, czyli mój syn, który jest grafikiem z wykształcenia.
Dokładnie tak.
Grał mnie na gitarze od bardzo wielu lat, ale jest także grafikiem. Robi z wielką chęcią plakaty, okładki płyt, robi oprawę graficzną wielu innym wykonawcom. No i przyszła pora, żeby zrobił to mamie. A myślę, że bardzo mu to pięknie wyszło, bo to jest nadzwyczaj elegancka, minimalistyczna okładka i książeczka, <laughs> natomiast zdjęcia są też, czyli materiał, na którym pracował, bardzo istotne. Tutaj robił to duet ludzi, Zosia Zio i Jacek Pióro. Fajna sesja, myśmy potem jeszcze troszkę to poprawiali, powtarzaliśmy. Brakowało nam zdjęcia okładkowego, robiliśmy powtórkę, ale za to warto było, bo to okładkowe jest piękne.
To jest piękne też zdjęcie.
To piękne z nożem. <laughs> Jest, ono do Ostrowskiej trochę nawiązuje. Fajne, ale tam jest w środku, w książeczce, takie w samym środku czarno-białe zdjęcie. No, tak chciałabym żyć, wiesz? Czyli tak.
Cóż mogę powiedzieć? <laughs> Chciałem ci przede wszystkim pogratulować płyty, tej energii też, która jest na tej płycie i to, że możemy słuchać twojego głosu cały czas i chodzić na koncerty, a myślę, że koncerty się odbędą też.
A koncerty tak, a ja dziękuję za te gratulacje, a koncerty tak. Ja za chwileczkę właśnie jadę do Łodzi na koncert. Dzisiaj Łódź. Dzisiaj Łódź, jeszcze w tym roku Kraków. Potem od stycznia oczywiście zaczynamy dalej. Trasa Legenda jest zaplanowana aż do kwietnia koncerty. A myślę, że się to jeszcze zagęści, bo są tam rozmowy i tak dalej. Gramy, dużo gramy, fajnie. Fajnie, bo ładnie są odbierane nowe piosenki. Widzę, że ludzie słyszeli już część z nich i śpiewają, tak.
I śpiewają z tobą.
Ja oczywiście gram trochę starszych piosenek. Gram też te najstarsze, bo ja po prostu wiem, że ludzie je kochają.
Mhm.
No i co mam zrobić?
Nie możesz odmówić. <laughs> Nie możesz odmówić. Ja też dziękuję ci bardzo za przyjście do studia, że nie odmówiłaś i spotkałaś się ze mną i ze słuchaczami Radia Dla Ciebie.
Pięknie dziękuję.
Bardzo dziękuję. Małgorzata Ostrowska.
Dziękuję pięknie. Dziękuję.